Wieczny wędrowiec zaprasza na szlak.
Cześć, dzisiaj kolejny, no tam drugi odcinek w maju z Małopolski, konkretnie Skamieniałe Miasto w Ciężkowicach. To jest nasz cel i powiem Wam, że byłem tutaj jakiś czas temu, nie tak dawno stosunkowo, pewnie z 2-2,5 miesiąca temu i to była taka pierwsza wizyta tutaj w tym miejscu po wielu, wielu latach nieobecności. Pozmieniało się tutaj sporo, natomiast jednym takim wspomnieniem się z Wami podzielę z czasów, gdy byłem takim no, dzieciaczkiem mającym, nie wiem, pewnie może 6, 7, 8 lat, nie wiem, ale pamiętam bardzo dobrze, że wtedy ktoś powiedział mi, nie wiem czy nie rodzice, ale powiedzieli mi, że pojedziemy do skamieniałego miasta, gdzie zobaczę czarownicę ze skał i że to jest taka duża atrakcja, jeżeli chodzi o to miejsce. No i przyjechaliśmy tutaj i pokazali mi tą czarownicę, którą okazał się kawałek skały, który po prostu przypominał fragmentem nos czarownicy. I to była cała ta atrakcja. Ja pamiętam do dzisiaj, jak ja bardzo wtedy poczułem się zawiedziony i może nie do końca pokazałem wtedy po sobie, że na litość boską, co to za czarownica, jak to jest jakiś kawałek kamrydola. Ale <laughs> to jest takie wspomnienie, które podejrzewam zostanie ze mną do końca. No i dzisiaj już dobra, umówmy się, że jak sobie tam w głowie jeszcze porobię jakieś takie bardzo metaforyczne obrazy takiej czarownicy, którą znamy z baśni, no to dobre, to w tym kamieniu możemy ją zobaczyć, ale będąc dzieciakiem, to powiem szczerze, że gówno tam, a nie czarownica. No, kawałek wielkiego kamienia, który jeśli dobrze kojarzę, to jest w tamtej okolicy. Nie wiem, być może tam jeszcze się dzisiaj wybierzemy, natomiast na razie zaczynając od takiego przepięknego miejsca, ruszymy sobie ścieżką i pójdziemy do głównej części tej atrakcji, czyli skamieniałego miasta. Właśnie. W jednym z poprzednich odcinków mogliście zobaczyć, co mogliście zobaczyć? No, byliśmy w rezerwacie przyrody Diable Skały i tam, jeśli chodzi o tamtejszą główną atrakcję, czyli wspomniane właśnie skały, to jest jakby ta sama materia, z której te kamienie powstały, gdyby kogoś to jakoś szczególnie interesowało, dlatego że jesteśmy bardzo blisko tamtego miejsca, więc wszystkie, podejrzewam, tego typu okazy w tych okolicach będą ze sobą ściśle geologicznie powiązane.
I też jeśli chodzi o moją wizytę tutaj, to z tego co pamiętam, będąc tutaj kilkanaście lat wcześniej, nie wiem, czy to było tutaj, chociaż no jest to dość pordzewiałe, ale nie mam pojęcia, kiedy to powstało. Szczerze mówiąc, mogę się mylić. No, pewnie się mylę, ale nie kojarzę po prostu tego z czasów, gdy byłem dzieckiem. I tutaj, zaczynając od samego początku, to pokażę Wam tylko te tablice, które tutaj są i ruszymy sobie na ten, zdaje mi się, chyba krótki dosyć szlak, ale bardzo intensywny pod kątem przewyższeń, dlatego że będzie tu sporo, sporo górek do przejścia. Skamieniałe miasto i o, jest ta czarownica. Punkt pierwszy. I tam sobie może na samym końcu podejdziemy. 15 takich tych atrakcji nas tutaj czeka, ale fajne. To jest fajne, no. 15 takich atrakcji nas tutaj czeka. Wszystkie sobie schodzimy po kolei. W kwestii informacyjnej jest za 5 minut dziewiąta i dam Wam znać na końcu, jak to tutaj, jeżeli chodzi o te przewyższenia, będzie wyglądało, bo jak tutaj byliśmy poprzednim razem, co powiedziałem Wam chwilę wcześniej, no to pamiętam, że dość, dość srogo się pomęczyłem, schodząc i wychodząc pod te wszystkie wzniesienia, pomimo tego, że sam obszar tego miejsca nie jest jakiś arcy okazały, no to pompa jest dobra tutaj. I tyle, drodzy Państwo, na etapie wstępu, który potrwał prawie 5 minut. Widzimy się przy pierwszej lepszej atrakcji. Pochodziliśmy trochę w tamtych rejonach i zrobiliśmy takie kółko i postanowiliśmy przyjść do głównego wejścia na ten szlak, do tego rezerwatu. I spójrzcie tu, pierwszy raz na naszej drodze zapłaciliśmy za wstęp do rezerwatu 14 zeta za dwie osoby. Jest piątek, 2 maja, więc nie jest to jakieś święto. Wydaje mi się, że ta opłata to taka bardziej dla tych, którzy chcą jakoś, nie wiem, zadbać o to, żeby to miejsce wyglądało tak, jak wygląda, dlatego że w sumie to w ogóle nie musieliśmy tu wracać, tylko chcieliśmy zacząć tak prawilnie od wejścia. Już tam sobie trochę pochodząc, nie Jezus, no już tam sobie jakieś kroki zrobiliśmy po prostu wcześniej, więc pomyśleliśmy, że zaczniemy tutaj. Jest tutaj ogólnie też, na to zwróciliśmy uwagę już chodząc po tamtej części, bardzo czysto. No i idziemy dalej. Tam łaziliśmy jakieś pół godziny. Górki to tutaj są sromotne. Można się dość porządnie zmęczyć i co? No i o, i jesteśmy już przy pierwszej atrakcji dużej. Przy dużym głazie. Tam teraz co prawda są jacyś turyści, więc nie będę ich z bliska jakoś męczył swoją obecnością z kamerą, ale na pewno wam takie co ciekawsze miejsca będę chciał dzisiaj pokazać. To jest warownia dolna. No i powiem wam, że na żywo ten głaz robi wrażenie. To jest przeokrutnie wielkie. I tak się zastanawiam, czy ktoś to jakoś bada na okoliczność ruchów takich, nie wiem, może nazwę to jak idiota tektonicznych, ale czy to któregoś dnia się komuś nie spierdzieli na łeb, ponieważ, jak zaraz wam pokażę, to jest pod pewnym kątem i to się opiera na takich mniejszych skałkach. O ja, zachodzę w głowę, czy to się kiedyś zwali komuś, jakiemuś turyście. Będzie miał wtedy taki człowiek kłopoty. No nie, chociaż to jest tak trochę nawet mocno osadzone w tej ziemi. Tak wyglądało tylko trochę, że to jest takie krzywe. A to warownia górna. Tam prowadzi nas ścieżka. Nie wiem, gdzie jest turystka. Znowu mi się gdzieś zagubiła w odmętach leśnych. Zaraz ją będę nawoływał, ale obejdziemy sobie tę warownię. Kurde. O, widzicie? No, szkoda. Szkoda komentować nawet. Jak trzeba mieć siano we łbie. No ale niektórzy ludzie tak po prostu mają. Fajne. Spójrzcie, jak tu ładnie. Wiecie co? No nie wiecie, dlatego wam powiem. Kierujemy się teraz w stronę wodospadu. I co jest istotne, to jak będziecie w skamieniałym mieście, to musicie wyjść z tego parku, z tego rezerwatu, przejść przez ulicę, przez taki parking i po drugiej stronie jakby wejść na kolejną ścieżkę, która będzie wiodła was właśnie tutaj, gdzie idziemy teraz, dlatego że my zeszliśmy Na sam dół tego parku właśnie. Zobaczyłem, jest ulica. Mówię, co jest? No, miał być park, parku nie ma. Tfu! Miał być wodospad, wodospadu nie ma. Myślę, może wysechł, bo jest podobno susza. No i zaczęliśmy wracać, ale turystka mówi, ty słabeuszu, ty taki, ty owaki, już się poddałeś. Ja mówię, no do jasnego grzyba, no to dobra, no to idziemy jeszcze raz. No i okazało się, że dobrze powiedziała ta turystka, bo wychodząc z parku, przechodząc przez ulicę, widzicie ten znak wodospad, na który ja, nie wiem, nie zwróciłem uwagi po prostu i bym zrezygnował, a szkoda, bo tu jest, kurczę, jeszcze ładniej niż w niektórych miejscach tego skamieniałego miasta, tam jakby po drugiej stronie ulicy, więc bardzo fajnie, że tutaj jednak idziemy, cieszę się. A powiem Wam też a propos tego biletu, który nabyliśmy drogą kupna przy wejściu do tego rezerwatu, mianowicie tutaj przy wejściu do ścieżki wiodącej do wodospadu, miła pani no, poprosiła o te bilety lub o ich zakup, jeżeli byśmy ich nie mieli. W związku z tym jest to jednak zorganizowane lepiej niż mój głupi umysł myślał na początku, że jest zorganizowane, a zatem plusik jest super. Czekajcie, no pokażę Wam te miejsca, bo tu idziecie sobie taką ścieżynką. Zobaczcie. Bardzo fajnie. Obawiam się tylko, bo tam na dole płynie sobie taki strumyczek, że no naprawdę jest trochę susza i że z tego wodospadu to może nie być za duża atrakcja, ale na razie nie będę się nastawiał negatywnie, bo bez sensu. Tylko teraz, kurczę, nie wiem, w którą stronę iść. Mogę iść tam i mogę iść tu. Idę tu. No, bo tam jest ten. A, chyba widzę, tam już jest ten wodospad. A tam co jest u góry, to nie wiem, ale pewnie wejdziemy tam, jak będziemy wracać. I powiem Wam też, że dzisiaj zapowiada się taki dzień, że pobijemy, albo no może nie pobijemy, ale zbliżymy się do rekordu wzniesień, do rekordu pięter, bo mamy, o kurde, ale ładnie, bo mamy już dużo, potem Wam powiem na podsumowaniu, ile to jest dla mnie dużo, ale zbliżamy się do 100, znaczy nie zbliżamy się jeszcze, ale rekordem jest 130, tak było na górze Chełm, sorry, wybaczcie, robię zdjęcie na Instagram, tak było na tym, na górze Chełm wtedy, albo też w Kretówkach, w rezerwacie Kretówki, to tam była masakra pod kątem tych wzniesień, jakie tu jest zimno, ale dzisiaj też nas to miejsce nie oszczędza pod tym kątem i chodzimy na razie dopiero drugą godzinę, a jest to bardzo wymagające miejsce, a jednocześnie piękne.
Wow. No, warto było jednak tutaj przyjść i nie poddawać się. Tak jak ja zrobiłem nieopatrznie. I mamy wodospad. No kapie, ale to nie Niagara. Ale bardzo ładnie. O kurczę. By człowiek stamtąd spadł, to śmierć w Wenecji. Drodzy Państwo, i ta atrakcja, którą Wam teraz nagrałem, o, to była czarownica. Czyli to był ten kamień, którym tak bardzo się zawiodłem, a o którym mówiłem Wam na samym początku tej dzisiejszej wędrówki, która właśnie dobiega końca, dlatego że schodziliśmy to miejsce sobie, wydaje mi się, bardzo dokładnie, byliśmy wszędzie tam, gdzie chcieliśmy być i gdzie zakładał producent tego miejsca. W związku z tym krótko Wam tylko, o właśnie, podsumuję, jak to wyglądało, jeżeli chodzi, poczekajcie, jeżeli chodzi o takie tematy, takie wiecie jakie. A, 9, prawie 7, no o, prawie 10 tysięcy kroków, 103 piętra i 8 kilometrów i mamy godzinę 11:05, a zatem ponad 2 godziny tej wędrówki dzisiaj mieliśmy i powiem Wam, że się dość mocno zmęczyłem.
Jeśli wierzyć tym wskazaniom dotyczącym kalorii z tych zegarków mądrych, to prawie 800 spaliłem przez ten czas i to mogłoby w jakiś sposób polegać na prawdzie, dlatego że teraz najchętniej bym się wyprał i tak pewnie zrobię, bo nie jest świeżo, nie jest najlepiej, ale czuć, że to była dobra pompa i piękne miejsce. Gorąco Wam skamieniałe miasto w Ciężkowicach polecam dzisiaj. Żegnam się z Wami jak zwykle, dziękując za Wasz czas i do zobaczenia niedługo.